Książka o Andrzeju Lepperze powstała osiem lat temu. Wtedy się zajmowaliśmy tą sprawą bardzo, bardzo, bardzo mocno, ale ja każdą swoją historią, swoją, swoją w sensie swojej opowieści, po tych odkryciach, których dokonujemy, bardzo, bardzo mocno żyję. I chociaż to nie jest tak, że to jest w tej chwili sprawa, która, nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, która jest najświeższa, bo w międzyczasie się pojawiło przecież no, tyle innych niesamowitych, dramatycznych spraw, którymi żyjemy.
Mhm.
Natomiast milion razy więcej informacji jest w tej książce, bo to, co mówię, mówię z głowy, mówię z serca, ale też upływ czasu powoduje, że nie wszystko pamiętam, ale dlatego jest to zapisane w tej książce. Natomiast zadał pan pytanie bardzo ważne, moim zdaniem kluczowe. Dlaczego mimo faktów, tych, które podałem, bo to są fakty, fakty to jest coś takiego, co nie znosi interpretacji, bo jest jakie jest, i mimo tego, że jest milion razy więcej faktów w tej książce, za którą wzięliśmy pełną odpowiedzialność, napisałem ją przecież z imienia i nazwiska. Tomasz nie mógł wtedy z pewnych względów występować na okładce, ale jest współautorem tej książki. Zresztą tutaj się pojawia na stronicach tej książki bardzo, bardzo, bardzo mocno. Był zresztą przesłuchiwany w tej sprawie przez prokuratora Korneluka jako współautor, choć nie ma go na okładce, podobnie jak ja. Dlaczego bardzo trudno do tej sprawy powrócić?